Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Androxi i witam was e, w takim odcinku bardziej poradnikowym. E, pokażę wam, jak uzyskać e, ogień e, dzięki nożyczkom. Znaczy nożyczki będą tylko potrzebne do przycięcia, opakowaniu po gumie Orbit czy jakiejkolwiek innej e, i baterii. Mm, w moim przypadku jest to bateria A A, ponieważ jest mocniejsza od baterii A, e, trzy razy A i po prostu lepiej uzyskuje się ogień. Jakby coś, mam też baterię trzy razy A, ale będę to robił na baterii dwa razy. Ale więc przejdźmy do rzeczy. E, wyobraźcie sobie, jesteście na biwaku, wszystko macie, macie, nie wiem, baterię w swoim ulubionym e, jakimś urządzeniu na baterię, macie gumy i dajmy na to macie jakiś nóż bądź nożyczki, ale zapomnieliście y, zapalniczki, a chcecie uzyskać ogień. A więc ja wam pokażę w bardzo krótkim poradniku i bardzo łatwym, jak uzyskać ten ogień. A więc e, otwieracie opakowanie, myślę, że to będzie dobrze widać. E, z gumą możecie zrobić cokolwiek chcecie. Ja oczywiście wykorzystam ją do standardowych celów. Ja sobie ją teraz odłożę. E, no i mamy opakowanie, tak? Hmm. Dlatego musi być to opakowanie, ponieważ tu jest papier. E, coś mi kot chodzi po biurku, przepraszam bardzo za to. Jak mi wejdzie tutaj w kadr, to... Yy, tak, obcinamy tutaj ten brzeżek, ten taki... Mm, po prostu obcinamy ten brzeżek tutaj. Możemy to wykorzystać, ale chcemy ten środeczek. Yy, nie tniemy jakiegoś szerokiego paseczka, tniemy jakiś taki, gdzieś taki. Myślę, że to będzie widać. Mm, lecimy, lecimy. No i dobra. E, to możemy sobie tu odłożyć na bok. E, I tak, bierzemy to, składamy w pół. E, oczywiście sreberkiem do środka. Mm. Jeśli to złożymy, bierzemy tutaj końcówkę. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ e, jeśli tego nie zrobicie, to wam to nie zadziała. Musicie ściąć końcówkę szpica tak jakby, ale musimy pamiętać, żeby to jeszcze się jakoś trzymało. Widzicie to, że to się jeszcze trzyma. Ja to teraz złożę tak i chwytamy teraz za koniec i odginamy jedną stronę Drugą. I robimy tutaj takie coś, takie <clears throat> zworki. Przepraszam. No jeśli to zrobimy, widzimy takie coś, tutaj dobrze to widać, mamy takie coś. Bierzemy baterię, przykładamy jedną stronę tutaj, puszczamy tu, gotowi i przykładamy drugą stronę, oczywiście na spód i widzimy, zaczyna się dymić, musimy to trochę złożyć. O, widzimy, ogień się pojawił, ale e, nie udało się. To zróbmy to jeszcze raz. Dajemy tutaj, hops, hops, hops. Ta bateria jest rozładowana. Hops. I czy pojawił się ogień? Jej, mamy ogień! Tada! Jak widzicie, pokazałem wam, o, e, pokazałem wam, jak uzyskać ogień. E, myślę, że poradnik wam się przyda. Mm, dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zobaczycie wszystko w outrze. E, no to dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!
Put your hands up!